Ahoj wszystkim, z tej strony Nami, witam serdecznie na kanale Wszystkie Kochane, Zbłąkane Duszyczki. Derek sobie stoi, bo właśnie pewnie będzie brał jedzenie. Tak mi się przynajmniej wydaje, że tak powinno być. A nie, na razie się śmiejesz z żartu. Świetnie. Okej, dobrze, ogólnie poszerzyłam im trochę kuchnię, dodałam w ogóle taki chodniczek, żeby już po piachu nie łazili. Mają nowe krzesła, mają nowy stół, żeby w 4 osoby się ogólnie zmieścili tutaj. Jest nowa lodówka, bo jakoś tak mi bardziej pasowała, bo tamta już była przestarzała trochę. I ty znowu zostałeś opryskany przez skunksa. Naprawdę. A w domu w sumie telewizornię im zamontowałam. Niech mają, niech się cieszą. I takie coś do muzyki w sumie, żeby mieli, żeby Murasaki miał swój ten, mógł sobie aktywne hobby rozwinąć, czyli właśnie tańczenie. I wstawiłam tu szafkę, którą Murasaki wygrał na awans, tak, wygrana na awans. Troszkę zmieniłam tutaj pokój chłopakom, dałam im takie lepsze, fajniejsze lustro, żeby to tak lepiej wyglądało i mają wygodniejsze wyro. Ale nadal w takiej tonacji różowo-fioletowej, więc to najważniejsze. Tak, tu chłopaki mają już, Aigajon ma swoje własne wyrko, żeby już nie miał tego dziecięcego i w sumie tyle ze zmian aktualnie. Że dziś jest piąteczek, to spoko. A co ty w ogóle robisz? Ty jesteś śpiący w ogóle, dziecko, to ty idź może na drzemkę. Dobrze, dzisiaj będziemy musieli ogarnąć tak twoją pracę z domu cudowną. Rozpatrzenie sprawy i dokumenty sądowe. A co ty teraz robisz? Aha, rozpatrzenie sprawy, dobrze, dobrze, mój drogi. Coś chciał.
Winarb.
Rozmawiać o dniu w szkole, a ty jeszcze w szkole nie byłeś.
Vilpa Brehe. Kibaru Benu.
Z tego co ja wychodzę, to dopiero pójdziesz w poniedziałek.
Lumfia Zerm.
I w ogóle, jak ty wyglądasz tutaj? Aha, ty masz 5 dni zmiany grupy wiekowej. Czemu ja myślałam, że on ma więcej? Gdzie ten kot? Gdzie jest koteł? Kitku, gdzie ty latasz? Panie Tutu, gdzie pan uciekł? Gdzie pan poleciał? Gdzie ty biegasz? Co ty robisz? <laughs> Za koteł. Co ty sobie oglądasz? TV klasyka. Te zabawki są creepy. I w ogóle, jak my już mamy dzieciaki odchowane, to ty byś mógł, kurde, pracę se znaleźć. Może dopiero w poniedziałek do niej pójdziesz, ale znajdź se robotę. Idź na tę rozmowę o pracę przez telefon. Ja tak myślałam, jeśli chodzi o niego, on by mi pasował w edukacji, żeby pracował, ale właśnie w administracji, nie w kierunku profesorskim. Nie wiem czemu, jakiś taki właśnie ma ten... Ma taki vibe, że on by pasował na to.
Shalbo. Arlene Rapani Varu.
Dobrze, powinieneś, co ty potrzebujesz? Szukaj informacji, ale gdzie?
Yeklaza Kamaria Abenor.
Jery, tam maszyna archiwizująca dane, ile można, kurde, z tym?
Boskimu. Alapo Erga.
Może kiedyś wam kupię. A my mamy wszystko zebrane? Mamy zebrane? Ej, to jest jakiś prezent, idź to otworzyć. Kolejny prezent. Dzięki, piesku, dobry piesek. Czemu się jest taki smutny? Jak ty się w ogóle nazywasz? Zoe, czemu Zoe jest smutną psinką? Piszczek, co to takiego? <laughs> Okej. Aha, ja dzieciakowi kazałam coś tam iść. No w sumie może dziecko iść pokopać.
Bo jeśli on by znalazł błyskolit, bo taki kamień będzie nam potrzebny w następnym pokoleniu, no to myślę, że spoko. Znaczy to będę już miała coś zaliczone na poczet następnych rzeczy. Zdobyłeś rzeczy, a czy z kotkiem się można pobawić piłką? Dlaczego te dzieciaki mają polskie imiona? No błagam, dobrze, niech przyjdzie. A można dać tutusiowi piłeczkę? Dobrze wiedzieć. To jest ten koleś? Jejku, dlaczego? Jejku, kto ci pozwolił się tak nazywać? Kto tak zrobił? Znaczy ja wiem, że ja przez chwilę nie miałam moda na nazwiska, bo był zepsuty po kurde cholernej aktualizacji, ale no błagam. Nie żeby coś, ja oficjalnie nie mam nic do polskich imion, ale ja nie lubię nimi grać po prostu. I zwłaszcza, że moje postacie mają imiona zagraniczne i mieszkamy kurde w takiej strefie klimatycznej, że polskie imiona są po prostu no dziwne. Jak czasami się jakieś imię takie trafi, czy nazwisko, spoko, ale no nie wiem, jakoś drażni mnie to. Ale Gin wrócił ze szkoły, wiesz o tym. Nic takiego się tam nie stało, bez przesady. Kto przylazł? Na cześć, dzieciaku. Wiesz co? No może ty sobie stąd już idź. I co? Kitku dostanie piłkę? Daj, pokaż, jak Kitku dostaje piłkę. Czy Kitku będzie chciał się bawić piłką? No jejku, jak on się zakochał w tym hamburgerze, ojej. Idealny prezent dla rozrywkowego kota. Wiesz, że już jest popołudnie, a ty jeszcze nie skończyłeś swojej pracy, nie? Czy kolację jakąś podaj? Chociaż sobie, co my mamy w lodówce? Kurde, człowieku! Człowieku, ty się po prostu... Ile można? Ile można? No po prostu, no ja nie mogę. Idź sobie stąd. 5 burgerów, proszę. A, wszystko zrobiłeś. To sobie potańcz, na pewno ci rozrywka podejdzie. Dobrze, Kitku jest zadowolony z piłeczki, to najważniejsze. A wiesz, że mamy stół, nie? Wiesz, że mamy stół. Bo ty będziesz teraz... Teraz jesteś na 7, czyli musimy jeszcze 3 poziomy ogarnąć. Dobra. A, kapsuła. A może tatko? Może tatko coś tam? Dla tatka coś znalazłaś. A drugi poziom umiejętności tanecznych. Świetnie. Cześć, Lu. Lu przychodzi i od razu gra się ścina. No dobra, to go wpuśćcie. Chociaż z drugiej strony... Nie wiem, idź sobie do chaty. Bo ja planuję, żeby jutro go odwiedzić, bo uważam, że Gin powinien poznać swoją siostrę. Ja mam tylko nadzieję, że joga ci daje rozrywkę. I co? Okej, dobrze, stresik z ciebie schodzi. To świetnie. Chciałbyś mieć pieska? No pomyślimy kiedyś. Ty już idziesz spać? No, nie, wiesz co, dobra, chcesz iść spać, spoko, ale... Albo mnie szlak trafi, że znowu kibel zepsuliście. Dzięki, Drax, miło z twojej strony. Dobra, ale widzę, że to ci za mało daje tego, więc pójdziemy po najmniejszej linii oporu. Ta, jasne, oczywiście. Raz był u nas i sobie obejrzysz telewizję. Tak chyba będzie najszybciej, żeby ci rozrywkę i szczęście życiowe po prostu odzyskać. Kim jest ten człowiek?
Skąd ty znasz tego człowieka? A nie, a faktycznie to jest twój ojczym. A faktycznie tego powinieneś znać. No w sumie, chcesz, by się przyjaźnie zachowywać, to możesz i z nim pogadać. To czemu dowcip o lamie strzelasz?
Lampima. Nopa.
Jestem psem, ćwiczenie jogi. Czasem wyobraźnia Sima o imieniu Gin wymyka się spod kontroli w czasie jogi, jak wygląda świat z perspektywy psa.
Quasnos. Dabasa.
<laughs> Dziecko ma bujną wyobraźnię. O ty gnojku, nie, nie, nie. Zostaw wszystko i ku pracoholik, kurde. Dobra, ocenisz te prace domowe, spoko, ale idź go ochrzanić. No czemu nie możesz? No co?
Kipoy.
To wstań! Jak nie będziesz siedział, to mi się wydaje, że to jest logiczne, że dasz radę.
Shapula?
Ty tam, kitku? <laughs> Tylko nie mogę z tego, on jest takim derpem. On jest takim pięknym derpem. No co ci się nie podoba? Co? Jery straszne, kot po blacie skacze. To nie jest rzecz, którą możesz kota oduczyć tak naprawdę. To tak nie działa. Serio, jesteście strasznie zmęczeni. Dobra, namów swojego faceta na barabara. Wiadomo, bzykanką w nowym łóżku musi być. Jakoś ten dzionek minął, to masz wszystko ogarnięte, tylko będziemy ci musieli do niedzieli, żebyś mógł zdobyć awans ogarnąć i będzie dobrze. Dobrze, niech się dzieciaczki wyśpią. Aha, ty się nie wyśpisz, bo ty po prostu, bo ty nie potrafisz inaczej, no wszystko jasne. No dobra, to ty też już możesz wstawać, to możesz zrobić śniadanie. Zaraz sałatka owocowa będzie spoko. I ty się ogarniesz w tym czasie. A, mamy piórka, fajnie, bardzo dobrze. My już po prostu będziemy zbierać wszystko, co się da, nie? Żeby tutaj <laughs> ogarnąć. Dołączyć do zajęć pozaszkolnych? A w sumie czemu nie? Wiesz co, że ty nie jesteś jeszcze taki głodny, to może chodź tutaj pokopiesz. Ojcu trzeba pomóc. Okej, o, właśnie. Może niech zajęcia z rysunku niech ma? Zwanie podstawy formy i tak dalej. O 16:00. Dobra. Będziemy mieć przynajmniej dziecko z głowy <laughs> częściej. Coś chciał statkiem. Zachowuj się, porozmawiać i jejku, będziesz też być złośliwy dla ojca. Brawo ty. Coś jeszcze chciał. Wyślij radosnego SMS-a. To możesz wysłać SMS-a do mamy na przykład. Może być taki miły. Czemu nie? A to masz jakiegoś boosta, że od rana?
Olabeth. Payfim Chibini.
Masz, raneptarzek umiejętności, tak, ranki umiejętności są wzmocnione.
Chibadu. Nutradafa.
Dobra, dobra.
Zop Sense Win.
No dobra, myślę tak koło 10:00 myślę, że będziemy się wybierać do Lu. Wiesz co, to ty jeszcze masz trochę czasu, to ty młody możesz iść pokopać. Czemu nie? Czemu ta laska biega, kurde, tej w negliżu? I co, w szachy gracie razem?
Lemfian Zerpa. Lapoin.
Aha, no dobrze, bo ja nie wnikam, tam róbcie sobie co chcecie, no nie?
Stepene. Badu.
No dobra, faktycznie jakiś mini buścik tutaj jest, więc chociaż tyle dobrego, faktycznie.
Nutradafa. Zop Sensei.
Dobra, a ty masz umysłowe na 7? Kiedy ty to zrobiłeś? Dobra, to myślę, że możesz sobie pograć w komandora klawiatury.
Sepinel.
No dalej, już powinieneś mieć, już powinno być.
Yalba Fresh Welbish.
Yeah, udało się, dobra. Może iść siku. <laughs> Ale ta empatia mu spada, jerdo, to jest co to za dziecko. O kurde, panie. Będziesz nieempatycznym dupkiem. Podoba mi się to. <laughs> Co? Ale... Co, ty jesteś zły na ojca, że cię od matki zabrał, czy co? Nie, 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 tu by trzeba. Ty musisz go tutaj, kurde, wychowawcze, proszę. Proszę. Za bycie podłem, no to czas, kurde, na karnego jeżyka iść. No dobra, to oni, mam nadzieję, że oni się tu ogarną, a my <laughs> idziemy na wizytę. Z tego, co pamiętam, Lu mieszka w Forgotten Hollow. W takiej, aha, to jest ta czosnkowa posiadłość, okej. Warto mieć na uwadze, że możemy mieć do dziedziczenia taką chatę. Chcę wasz stres. Nie, to się przyjaźnie zapoznaj, bo ty byłeś taki dość ciekawski. A to jest taki jakby twój ojczym numer 2. <laughs> A, tak, i to jest twoja siostra, mój drogi. Idź się przywitać z siorą. Żeby nie było, ona się sama tak nie ubrała, ani nie dobrała sobie fajnie fryzury, tylko ja ją tak zrobiłam. A czy Lu jest w ogóle? Czy on jest deklem i go tu nie ma? Okej, czyli Lu tu nie ma. A, ty se tu wylazłeś! Okej, czyli takie, tak, to jest jego mąż. Jaki zestresowany, czemu? Co on jest zazdrosny? A nie, bo on chyba dzieci nie lubi, to <laughs> chyba o to chodzi. Pogadajcie sobie, wiesz co? O siebie zadbajcie, a ty możesz sobie porozwijać kreatywne. Tylko mam nadzieję, że burdlu nie zrobisz. Już zostaw tego biednego człowieka. Ja chciałam, żebyś poznał siostrę. Gin? Gin? Aha, ona przyszła do ciebie, okej.
Quick.
No bo w sumie możecie się przytulić, bo kurde, pierwszy raz się widzicie i w ogóle. Powinniście już wcześniej się poznać, ale mi się nie chciało. A, widzisz jak fajnie. Ojo, aha, dwa razy sam z siebie. No dobrze, spoczko, miło. Bo to nie ma placu zabaw, nie? Kurde, by mi się przydał plac zabaw. <laughs> Możesz też się tutaj zapoznać. A ty potrzebujesz stan rozbawienia. Co ty masz ten? Aha, zastrzyk energii, bo kontakty towarzyskie. Aha, dobrze wiedzieć. No możemy faktycznie pójdziemy na jakiś plac zabaw czy gdzieś. Całą rodziną, jak on już wszystkich zna, no to się da. Zanim, to ja bym musiała mu jeszcze ten nastrójnik jeszcze ogarnąć, więc spokojnie, momento. Okej, idź na kanał komediowy, żeby się trochę tu ogarnąć. I jak mu się zrobi nastrójnik śmiechu, to wtedy pójdziemy właśnie ten.
2 hours later.
Okej, dobra, udało się, idziemy. Tu też pada, no bez przesady tam, o rany. To się w piratów razem, czemu nie? To się będzie liczyć, tak mi się wydaje. Tylko jeden pomyślał, żeby parasol mieć. A, udało się i świetnie.
<laughs> Jak uroczo. A Murasaki ma gdzieś jak zwykle. A nie, ty sobie postanowiłeś poglądać niebo. Jak uroczo. Ale właśnie, strzelcie sobie fotę. Aha, a nie możesz z tym? Ale suchar. Nie możesz z siostrą mieć zdjęcia. Kto tak robi? A teraz ty robisz z siebie idiotę. Okej. No właśnie, może coś tu jest. Ja no, znając na szczęście to niczego tu nie będzie do kopania, bo przecież tu nigdy nie ma nic do kopania. Ale, ej, no nie wierzę, tu coś jest. Dobra, to zostaw dziecko, idź pokopać. Może tutaj będziemy mieć jakieś szczęście. O, idź na wrotki. Zaproś do jazdy na łyżwach lub wrotkach. Dobra, to wy idźcie, a Murasaki się tutaj pobawi z czym trzeba. Ojej, uważaj, dziecinku! Uważaj! Brawo ty! Dobrze, ale poziom, ale motoryczny sobie rozwijasz, to bardzo dobrze. No ale piknie, ale bardzo ładnie sobie poczyniacie. Ojej, <laughs> Ilu też się wyglebał. Jak uroczo. Ale jak ja potrzebowałam po prostu, to nie było nic, nie? Oczywiście. To nagle milion rzeczy po prostu. Jak się czujesz w ogóle? A ty już zmęczony się robisz, dziecinku. W sumie ci powinnam z marszu już tę teleportację <laughs> ustawiać, prawda? Bo jestem debil, skoro jestem debilem i ja zapominam o tym, że ty się możesz teleportować na legalu. No dobra. To tyle. Aha, ty stwierdziłeś, że... <laughs> Okej, dobra, twoja siostra sobie poszła. Aha, poszła tutaj. Dobra, to myślę, że możemy wracać. Jak młody już sobie patrzy w gwiazdy zmęczenia. Ale masz minę. Dobrze, no to myślę, że możemy iść. Dzionek zaliczony, rodzeństwo poznałeś, statkami spędziłeś czas, więc myślę, że spoko pod tym względem akurat. No dobra. No dobra, mój drogi, to ty możesz zrobić kolację. Kolację podaj jakąś... A może co? A może coś z grilla? Jak mamy grilla, to... A zróbmy pieczone pyreczki. A, myślałam, że będziesz trollował na forach. Wiem, że mamy wapienie. Czy to jest ten dzień? Zdobądź skamielinę? Nie. Czy to jest ten moment? Kurde, nadal nie. Nadal nie. Kurde. <laughs> To nie jest takie proste. Weźmiesz porcję. A wiesz co, to ty prysznic możesz sobie wziąć później. Też weźmiesz porcję i też weźmiesz porcję. Proszę bardzo. Wspólne jedzonko. Tylko usiądźcie normalnie na tyłkach. <laughs> Jaki zmęczony. Ale no intensywny dzień miałeś, no to co się dziwić tak naprawdę. To bym musiała jakieś lampy wam też wstawić. No ale do brata to jednak jesteś miły. A ty co byś chciał jeszcze zrobić? A chociaż pomóc zrobić lekcję. A dobra, to myślę, że damy radę. Sprośny dowcip. Tak przy dzieciach, ale spoko, dajesz. No ty wiadomo, że wszystko będziesz zmywał. A czemu to nie działa? A, to trzeba coś zrobić. To wiesz co, ty bądź taki miły.
Ty bądź taki miły, żeby to zrobić. <clears throat> No jejku, kitku, to jest tylko komputer. Spokojnie. Ale ty miałeś iść spać normalnie jak człowiek, a nie, kurde, dżemkę. No jejku, gołąbeczki kochane, no. Dobrze, już idź spać, dziecko, idź spać. Ty też idź spać. Dobra, to co ja tu mam jeszcze z twoją? Aha, pisanie na klawiaturze przez 4 godziny. No dobra, da się zrobić tam. Jesień już mamy! O fuck, to nam trochę mocno zmienia postać rzeczy, ale... Aha, ale róże będą rosły, <laughs> dobra. I lwie paszcze, okej. Będziemy mieć trochę uszczuplone finanse. <laughs> Dobra, i jako że ty jesteś bardzo pracocholikiem, no to wypadałoby, żebyś... No siema, Blanche. A, ty też w ciąży też jesteś, no proszę, takie rzeczy tu się dzieją. Ty co, wredny? Ty jesteś wredny dla kota? Mam nadzieję, że nie. Kitku to jest nasza świętość. Dobra, niech mu trochę ten ósmy już wskoczy.
Zerky Junker Yoyim, Win, Win, Koyas Flamp, Wadida, Abrilla, Dornay,
To w ogóle jest szansa, że ty dostaniesz ten awans? Ja mam taką nadzieję, chociaż trochę. Dobra, to może ciebie wyślemy na tę stronę. Tak będzie chyba szybciej, jest nas więcej tutaj w ogóle, więc...
Yalma Umpatash, Yalma Zarsuya Hardgrip Pimboy, Ribauvane, Sebaf Ant, Nishrakris Plump, Ibadu,
Okej, a może się uda, może się uda. To bądź skamielinę. Tak, tak! Mamy kompletną kolekcję skamielin! Tak! Jej, nie wierzę, po prostu! <laughs> A już myślałam, że będziemy musieli dzisiaj gdzieś wychodzić. Jak świetnie! Jejku, wszystkie skamieliny, udało się, nie wierzę. Tak prehistoryczny to był. O kurde, panie, jejku, świetnie, cieszę się bardzo. I czy z tej okazji możemy ci kupić jeszcze jakąś tą? Bo ja chciałam, momento, bo mieliśmy upałoodpornego kupić, no nie? I ciepłolubny. A ciepłolubny jest za 500, ja myślę, że będzie, że najpierw kupię, znaczy, chociaż może w sumie wyjdzie na to samo i tak bym musiała to ten zbierać tak samo. Dobra, to zrobimy na razie ciepłolubny. To teraz zostaje zabrać 2000 punktów i myślę, że my teraz sobie to... Właśnie, a jak wygląda? A, są takie te. Ćwicz uważność, szukaj odprężenia, utrzymaj harmonię, pocieszaj innych, poporować innych, dziel się detoksykującą herbatą, specjalista dbania o siebie. Krzątanina, zdobądź sławę z powodu dbania o siebie. Aha, to jest takie coś. A to dziwne takie. Okidoki, no to fajnie. To się, jejku, cieszę się, jejku, coś tu się udało. Nie wiem, czy ja wydałam 1000 na rzeczy dla dzieci już, ale... W sumie jak mu to zaznaczę, to i tak mu, tak, to i tak dostanie punkty satysfakcji. Musimy cię skarcić, dobra. Raczej nie będę tego spełniać, bo Lunek już ma prawie to spełnione, więc nie ma sensu się w to bawić, ale w sumie, że tak powiem, to jest dobry sposób, żeby szybko zdobyć te punkty satysfakcji życiowej, jeśli wiemy, że mamy już coś ogarniętego, no nie? Bo tu mamy, jeśli chodzi o ciebie, kulturysta, trening podstawowy, trening łącznie 8 godzin. Do tego na przykład nie będziemy ogarnąć, ale miej zwierzaka w swojej rodzinie.
W sumie to też byśmy mogli mu ten. <laughs> 50, ale zawsze. A może coś z wiedzy? Co nie można by tego mózgowca dać? Książki możesz sobie poczytać. Myślę, że będzie spoko. Dobra, to tego już na razie nie <laughs> musisz otwierać. No to fajnie, to ja się akurat bardzo, ja się tu bardzo cieszę, naprawdę. Aha, mamy ćwiczyć pisanie na klawiaturze. Dobrze, to poćwiczysz pisanie na klawiaturze. Dobra, to póki masz tego, że ten ranny ptaszek ci działa.
Chris Marco Sapanawa Bar Zipula Kango Bana Web Dog Gispo Kaba Boy Swap Wadid Mazorka Kripiks Kalma
Nie wiem, czy do południa to działa, czy jak? Festiwal Młodości nie, bo będziecie mieć uraz, że nie było błogosławieństwa. Dopiero teraz się kapnąłeś, że on ma awans. Aha, może dlatego, że dopiero wczoraj do ciebie dotarło, że on ci powiedział, że <laughs> miał awans.
Suya Yebaha Olafasco Shabini Alfonso Yitim Cloyus Swap Wood
To nadal się liczy jako rano. Dobra, ale już się idź ogarnąć. Nie będziesz sobie już cały dzień stał. No, pokaż się. Ustawiłam mu chyba dwa nowe stroje.
Isnafus
To jest jeden z nich, więc cieszę się, że go założył. Miło.
Boy Argaba Boys
Ale nawet nie wiecie, jak ja się cieszę. Zwłaszcza, że w sumie się udało, że to jest kolekcja skamielinki tak naprawdę. Która jest opcjonalna tutaj do ogarnięcia. O, tadam, wszystkie skamielinki. Jak się cieszę. A co ty chciałeś tutaj?
Plonde
Aha, też odrobić ten, lekcję odrobić, okej.
Yib Saquinary
To ja myślę, że tak po południu jeszcze się przejdziemy do spa, bo chciałabym te punkty pozarabiać.
Barpasa Asinoi Farid.
A trochę nam jeszcze brakuje. Chyba że dzisiaj pójdziemy do klubu, a nie do spa. Faktycznie tak pod wieczór, żeby potańczyć. I co, zaliczyło się? Zaliczyło się. Dobra, dzieciaku, możesz iść. Dobra, to myślę, że ty potem możesz sobie faktycznie te lekcje odrobić i ci tatko w nich pomoże. Widzę, że bardzo chcesz, to spędźcie ze sobą czas. Dobrze, a wy ze sobą tutaj porozmawiajcie. Wy naprawdę macie aż tak złe te relacje. To porozmawiajcie ze sobą. Jejku, pochwal go, no jejku, po prostu. Dawno nie miałam takich złych relacji simowych, a to wystarczyło, że po prostu zostawiliśmy was na chwilę samych. Ale ty mu miałeś pomóc przy lekcjach, a nie z nim rozmawiać. Dziecko, ty już skończyłaś te lekcje robić? No odrób te lekcje. Aha, teraz sobie wyjdziesz. Zostaw telewizję. Ja tu chcę ci spełnić twoje małe pragnienia, a ty co? Dobrze, proszę bardzo. Proszę pomóc przy odrabianiu lekcji. Co?
Yub Jabzor.
Możecie pogadać ze sobą normalnie jak ludzie?
Oh.
Pazebna.
O, to szybko to spadło. Co ty chcesz tu robić? Jak chcesz być podły dla ojca?
Chupa.
Okropny jesteś. Jesteś po prostu...
Naba.
To jest mały gnojek po prostu.
Sparif.
Przecież on ma lepsze <laughs> relacje z ojczymem niż z własnym ojcem. No ja pierdzielę.
Hey.
Kitku drogie. Kitku drogie. Ile można? No dobra, to ja myślę, że z chłopakami pójdziemy sobie na ten.
Mizouk.
Pójdziemy sobie do klubu. Niech sobie potańczą i w ogóle. Dawno tutaj tak nie byliśmy. Mąsza zabierzesz i zrobimy sobie spotkanie klubowe. Okidoki, to wy tu jesteście. Ja oczywiście nigdy nie wiem, gdzie to zacząć. Ej, zostańmy tutaj. W sumie drineczki też są zawsze spoko.
Dobrze, jak oni sobie tu przyjdą, to fajnie, to my możemy już sobie... Zamów drineczka, zamów dla grupy. Co wy możecie sobie wypić ciekawego? Ja nawet nie wiem, jaki jest wasz ulubiony drink w ogóle. O, miętowo świeża słodycz, brzmi bardzo dobrze. Liczę, że chociaż dzisiaj do 1000 dobijemy. No siema wszystkim. Jaki ty miły jesteś, ustąpiłeś ciężarnej miejsca. Aha, bo chciałeś poinstruować pewnie ten... <laughs> Pewnie barmankę jak najlepiej zrobić. Możecie sobie pogadać, dawno w sumie nie gadałeś sobie z nią. Jak uroczo. Fajne, fajne to. Może nie sieść, tylko weź sobie tego drina. Gdzie jest reszta klubowiczów? Jest Drax. O, dobra, Dalia jest. A gdzie jest Drax? Draxa nie ma. Okej. Zadbaj o siebie. A nie, tu jest Drax. Dobrze, dobrze. Wy tak serio z tymi drinkami. Weź to wypij. A ty? Ty gnojku! Czy to jest... Ej, czy to jest zemsta za zabranie tego ciasta wtedy, kiedy nam je przyniosłeś? No co za gnojek.
Miyudo.
Drax!
Sequinario Ulak.
Drax, ty dupo. Drina ci zabrał. Ty nawet pozwoliłeś.
Chima Rabu.
Debilnie człowiek. Aha, wziąłeś se łyka i już stwierdzili, że nie chcesz. Okej, może tak być. A, impreza tu jest. Dobrze. Dobrze, to idziemy tańczyć razem. W sumie, czy ja mogę tutaj tańczenie dać jako klubowe zajęcia? Sztuka i muzyka. Tańcz. Przynajmniej wszyscy na pewno będą chcieli pójść. Dobra, lecimy. No i punkty się zbierają i tak trzymać. Uwaga, jak twoje umiejętności taneczne teraz idą. A, no to do trzeciego, to do piątego bez problemu dobijemy. A czy potem możemy jakiś pojedynek, popisuj się tańczem? O, pojedynek, tańczem, tak, pojedynek taneczny. A trzeba taniec grupowy jeszcze mogę zrobić, ale chyba nie mogę. A z kimś możemy w sumie zrobić. O, z Lu zrobimy pojedynek taneczny. I co? Jest pojedynek taneczny. Aha, będzie ciężko, bo nie ma DJ-a. <laughs> Będzie na niego trzeba poczekać. Aha, wszystkich wywalasz, bo chcecie tego. Dobra. Czekamy na obsługę, <laughs> o ile jakaś przyjdzie, ale chyba powinno. A, bo tu muzyka sobie po prostu leci, okej. To może tutaj sobie zrobimy <laughs> pojedynek taneczny. Może tutaj jednak, bo tu faktycznie jest muzyka. A nie, Morsaki spróbował napoić swojego zwierzę. To było zwierzęce picie! O kurde, <laughs> nic dziwnego, że Drax po jednym łyku stwierdził, że nie. Aha, idziesz słuchać muzyki. Mhm, dobra, oni mnie nie będą słuchać nigdy, prawda? To może jednak tutaj będzie ten pojedynek. No, dajesz. Ja chcę z tobą pojedynek taneczny. Ale szpan, ale popisuwa.
Lu, co to było przed chwilą? Czy on Michaela Jacksona próbował robić jakiegoś? To po prostu może tańczcie razem. To idź siku, jak chcesz iść do kibla, babo. Ja po prostu je nie ogarniam. Aha, i ty wszystkich tutaj wywalasz, bo będzie pojedynek taneczny. Aha. Ale to jest bez sensu. Przecież po to jest ten DJ tutaj. Albo i nie. Ale to jest bez sensu. No to idziemy tańczyć tu. <laughs> Aha, i on się tu idzie popisywać tym tańcem. A ty jakim możesz jeszcze popisywać? Nie, nie pojedynek. Nie, nie, nie. Tylko ja chciałam, żebyś się popisywał tańcem. O. Nożne spazmy? Aha, to jest takie coś. Aha, okej. No dobra. O, już mamy 1000 punktów. No to cacinko. No dobra, to szalejącym Murasakim <laughs> dzisiaj na koniec. No to faktycznie sporo rzeczy do przodu nam poszło. Udało się skończyć jego aspiracje, z czego się bardzo cieszę, bo serio za tymi skamielinami się człowiek musiał naprawdę naszukać. I pod tym względem jestem bardzo zadowolona. Zaczęliśmy jego aktywne hobby trochę bardziej rozwijać w końcu, bo jak wiemy wszyscy kręgli on nie lubi, a fotografowanie tak niekoniecznie, bo to strasznie jest czasochłonne, a taniec jest całkiem spoko. No to w sumie aktualnie chyba głównie zostało tak odblokowanie nam upałoodpornego i przede wszystkim, żeby się wspiął na szczyt kariery, więc będziemy się w to bawić. W następnym odcinku, myślę, Gin już będzie nastolatkiem. Też jestem podekscytowana, więc zobaczymy. I czemu ten dziad mi się wpieprzył w kadr? No nieważne, to tym dziwnym dziadem i Murasakim w tle <laughs> będziemy kończyć. Dziękuję wszystkim za obejrzenie, mam nadzieję, że odcinek się podobał. Zostawcie komentarz, lajka, subskrypcję, będzie mi bardzo miło. Przypominam o kanale na Discordzie, link w opisie. Zapraszam Was wszystkich serdecznie i do zobaczenia w następnym odcinku. Bye bye!